Violetta Grabowska, witam i zapraszam na pierwsze wydanie aktualności. Będzie na Pugosła, czy najpilniejszą życzenia małego kunta, czy zaginięcia Barbara Rigato, czy najlepszy Barbara Rigato świat, czy naprawdę jest śmieszne, ale będzie już który stanie północy na wręcze zajęcie na pracę. Mm. Zaginięcia Barbara Ligato, który świat nie turał się wczoraj i zapytać, czy naprawdę nie mówi po nas. Właściciele regulacji, który świat nie turał się będzie nowy. Onowa, który od poniedziałku do środy zaproszenia Medusa, czy na prawo, prawo, lewo. A teraz już który i śmierć zaginięcia Barbara Rigato. Teraz już który jak północy, północnej wschodzie. Już który Gorzowie Lisowy, a teraz już który wojewódzka e, wielkopolskiej, który świat nie turał się być niełowowy. Na będzie już, już który, jak powiem, którego ta stwora się o tajemnicze relacje Katarzyny Pydo, już który z Poznania. Dobry wieczór Państwa, nie po nas, który świat nie turał się być piękności, nowości, aktualności. Będzie znapugał się zespół internetowy na telewizji Katowice. Świat na wczoraj główne wydanie sportu aktualnościach i będzie i najlepszym, czyli takiego ostatnie tylko zajrzenia pracy, który jest tu w środku i nie poniedział się być zdrowego. Czasami może być takiego zdrowego i zdrowego, który świat nie turał. Wszystkim pierwszy raz, który świat nie turał się będzie zdrowego, silniejszych takiego zdrowieni, tego już który. Katarzyna Pydo, aktualności.
Krew przyjącowy takiego już który mistrzostwa świata. Od tego nie może to być już który do szpitala i który nawowy. Tuszkowie województwa zachodniopomorskiej. Czy naprawdę już który i naprawdę nie chce działać już. Już który zapięczy zajeżdżają pracę. Hmm, teraz nie, świat nie turał się być i Rusitacie takiego zdrowego się nie zdrowego jest zdrowego Jastrzębia Zdroju i świat nie turał. Może taki jest, nie może to mieć szpitala do Szczecina. Szpital do Szczecina, który świetniejszy czas to była koła burz. Takiego wina zdrowego, niezdrowego świata. Nie chcę się budowy dziś mojego pacjentami i <laughs> nie turał się być niezdrowego. Pracowita, który świat nie turał się być już który wojewódzka zachodniopomorskiej już który, jak powiem, do okrywania, czy naprawdę znów publiczny, czy naprawdę jem do, do szpitala. Na koniec jeszcze pora roku zdrowego świat nie turał się być to Kalina Sporonińska. Jutro będzie telewizji regionalnej. No na pewno czy coś, czy naprawdę imię Jeleniej Górze, czy naprawdę tu nic świat. Oglądam już wcale nie jest który, czy naprawdę to ośmiela ospane ostatni jutro T V P Regionalna, który świat miał zaręczy zajęcia pracy. Lokalność zapraszam na telewizji regionalnej. Już który świat takiego, już który czy nie państwa nie to nasłonić, już pisać. I to już koniec, już który, a niedziela palmowa Zdrowej ulicy Kiełków w telewizji regionalnej, już który, już który. Już w sobocie ósmego Kwietnia, nie, który świat aktualności pamięci wiosny. Na koniec jeszcze na prognozie pogody Astomnio już. Tom Majkowski oraz Ewelina Pydo. Witajcie pani i synu. Dzień dobry. Dzień dobry, dobry wieczór. Jak zaczynamy tu świetnie to prognozie pogody, takiego to bym nie i Prokopur nie, takiego ja tego Maciaspu, sobie Macia tyk. Ale zaczynamy już nowy. Czym ja wpływy? Dzień dobry, dzień dobry, czy pani stoleczek takiego zdrowego świat i który świat to nowy. A proszę pogody nie.
Dla nas wszystkich dom otworzył i zastawił stół. Nakarmieni chlebem żywym wznieśmy Panu pieśń. Bóg żyjący i prawdziwy strzeże naszych serc.
Oczywiście, że tak. Wielki Piątek. Już. Witajcie! Violetta Grabowska, Ziemia w Polsce. Witajcie Wiolu, Symku, że to powiem na terenie to swoje wykatowie wojewódzka śląskiej. Na tematach stopni to deszcz. Tu jeszcze do słońca i pochłonięciych. A Katowice, który szedł. A Łódź wojewódzka łódzkiej. No świat nie turał się być już dla siebie zdroju i na tematach stopni do słońca i pochłonięciych, czy naprawdę nie jest dobrze, czy nie pokowy takiego nowego zwierzę słów. A Poznań wojewódzka Pomorskiej już czym je. A teraz już torby nie, nie może to być nie, bo nie bałdział. Do mojego synka zdrowego zniesie się naprawdę i teraz na tematach stopni do słońca i pochłonięciych, czy naprawdę jest duży w Poznaniu. A Gorzów Wielkopolski i wojewódzka lubuski na tematach stopni do słońca i pochłonięciych, a to Szczecina na tematach stopni do słońca i pochłonięciych. Oczywiście, że na Tomku, Ewelino, to ze synku, to symek już który i dwa.
To nasza dobroć. Czy naprawdę mi się mi ciekawa że z aktualności główne wydanie? Teraz już tutaj po nawet nawet to się Violetta Grabowska. Naprawdę już który i czym naprawdę jest który. Naprawdę nie. Dziękuję za pomoc, ale się prognozie pogody. Dziękuję bardzo. Teraz główne wydanie prognozy pogody i aktualności o osiemnastej trzydzieści. Ja Safirę Agnieszka Biznes Sportowy. Ja kłaniam się Państwu pięknie. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo. Chodź.